Witajcie, tutaj Adam, a to nowy odcinek Medal of Honor. No, nowy, pierwszy odcinek Medal of Honor multiplayer. Nagrywam dźwięk i głos. A, dźwięk. Nagrywam akcję, no, grę i głos osobno. No, meczyk bardzo słaby, ale trzeba coś rzucić na tego YouTube'a. Statyki 4 do 8, więc takie super nie są. I jednak odwołuję się do tego, co mówiłem w poprzednim filmiku, w tym z skakania takiego parkoura. Nie, to był też Medal of Honor, tylko że jeszcze wersja trudna. Aha. No i tak, kupiłem ten program Action, nie wiem, jak to się czyta. Już jest pełna wersja, już nie ma znaku wodnego. Teraz postaram się wrzucić to w jakości HD, to co teraz oglądacie. No i to chyba wszystko. Dobrze, powróciłem. No i teraz pogadamy tak. Odcinki z Medal of Honor będą się pojawiały może raz albo dwa razy na tydzień. Ale sprint parkoury będą się pojawiały raz na tydzień. Tylko raz, nie więcej. To są takie randomowe dni, że może sprint parkour się pojawić na przykład w poniedziałek, Medal of Honor w czwartek i drugi Medal of Honor w piątek. No, albo w niedzielę, albo w sobotę. Już tak randomowo będę robił. Jak mówiłem, to był jeden z moich najsłabszych meczyków chyba, jaki zagrałem. Tak. No to chyba wszystko. Nie wiem, co jeszcze mogę wam tu powiedzieć.
Meczyk się za niedługo kończy, więc ja już się powoli żegnam. Jeszcze mam jeden temat. Bo zauważyłem, że dużo osób mi pisze w komentarzach, że mnie subskrybuje. A się na tym zakończyło, że... Bo ja mam takie statyki na YouTubie i ogląda mnie mniej więcej na dzień 15 osób. Dwie subskrypcje, a ogląda mnie 15 osób i to regularnie. Nawet niektóre osoby codziennie mnie oglądają jakieś filmiki po kilka razy. I to mnie bardzo dziwi, bo mógł nacisnąć subskrybuj, nic by się nie stało. Ja na tym nawet nie zarabiam jeszcze, bo nie mam tyle widzów. Partnera chyba też nie mam. No. Dobra, meczyk się kończy. Tak jak mówiłem, statyki 4 do 8, 4 osoby zabiłem, 8 razy zginąłem. No to subskrybujcie, komentujcie i pozdrawiam was. Cześć.
Kurwa mać, to koniec, przegraliśmy.